Cześć moi drodzy, w kolejnym materiale z Mon Bazou, czyli nasz kanadyjski sen. Kontynuujemy przygodę i jedziemy po Prince'a. Nie wiem, czy użyć Bawary z przyczepką. Tak trochę inaczej niż, niż, byśmy, niż byśmy mieli jechać old truckiem. Mam nadzieję, że nam się tam wszystko elegancko przepala. Ok, przyczepa podłączona, a natomiast tutaj hak jest, widzę, że za nisko. Pobiegnijmy sobie jeszcze na chwilę do cukrowni, zobaczmy, czy tam na pewno, aby na pewno jest wszystko git. Oj, nasze drzewka rosną. No te mają siedemdziesiąt trzy, a te mają pięćdziesiąt. To powiem wam, że no te nawiezienie trochę dało. Nie no, syropu jeszcze jest. Beczka w dwudziestu ośmiu procentach zapełniona, trochę tutaj jakby szpargałów mamy. Okej, tutaj się jeszcze wszystko, wszystko, że tak powiem, robi. Yy, nikt nie staje, yy, nikt nie wymaga mojej jakby ingerencji, także wracam do Koniga i lecimy sobie po części do Prince'a. Wiecie co, ale tak z drugiej strony się zastanawiam yy, nad yy, moim wyborem Bawary do, do tego jakby tej podróży, że tu muszę zabrać tą przyczepkę. I mam zajęty hak. Do przyczepki nie, dot, nie, nie dopnę haka, więc dobrym pomysłem by było sobie wziąć old trucka jednak, tylko sobie jeszcze klucz wezmę, żebym nie musiał kupować, wiecie, w u Rogera trzeciego klucza już z kolei, bo on mi jest naprawdę niepotrzebny. Okej, ile ja mam tu kluczy? Mam jeden klucz. Reszta jest gdzieś pewnie pogubiona. Nie wiem, jak sobie mógłbym przywrócić rzeczy, które, które pogubiłem. I w ogóle jakby to miała gra ogarnąć, że, że ja nie to, że to zostawiłem tam specjalnie, tylko że ja to zgubiłem. No raczej takiej opcji nie ma, że, że znajdują mi rzeczy, które ja twierdzę, że, że zgubiłem, nie to, że po prostu zostawiłem je tam, bo mi jest tak wygodniej. Dlatego no muszę się pogodzić z tym, co zostało utracone, aczkolwiek troszkę więcej tutaj F P S-ów by mi się przydało. Nie ukrywam, że już szlak by to powoli zaczyna w to wszystko tutaj chrupać od czasu do czasu. Dobra, gdzie ja wylądowałem? Nie wylądowałem daleko. Wylądowałem... Nie wiem, gdzie wylądowałem. Nie, no na bank do tyłu. Tak, dobra, wylądowałem. Tam jest droga, która mnie interesuje. Dobrze, że mamy Old Trucka, więc możemy sobie tędy przejechać. Ale naprawdę kustomizacja Old Trucka to by było coś pięknego. Tak miałem jeszcze gadać z tym gościem na werandzie. Ale szczerze mówiąc, nie jest mi po drodze się tam koło niego zatrzymywać. Dobra, kanistrów trochę mamy, także niech one sobie tutaj leżą.
Yy, trochę mi przeszkadzają, jest tam za dużo tych rzeczy, wywala mi się to w kabinie non-stop, ale nieważne. Okej, i czyli, że co, taki sam, e, taka sama zasada działania z tego co widzę, uniwersalne, Konig. Dobra, tu są do Koniga, a czy mamy hamulce? Dobra, a skrzynia biegów y, manualna, no okej, tylko czy ze, ze szperą, czy nie? Moim zdaniem szpera w przednim napędzie, jeżeli on ma skręcać, no to jest trochę bez sensu. Więc wziąłbym sobie tą na razie. Nie wiem, po co mi skrzynia biegów tak do końca, ale no ale zawsze coś. Tak, wahacze z tego co wiem, one są uniwersalne do obydwu modeli. Także je też sobie weźmiemy. No oczywiście śrubki czarne, uniwersalne, fioletowe, fioletowe, te. Dobra, mamy ich tylko dwadzieścia jak na razie. Te duże też czarne, może cztery. A chyba więcej nic tam nie będę dużymi śrubami przykręcał. Ale weźmy sobie na wszelki wypadek fioletowe. Mm, łożyska też raczej trzeba wziąć, bo tam ich nie będzie. Trochę kasy mamy, także nie musimy się tutaj, że tak powiem, za bardzo rozglądać, ile wydajemy pieniędzy. Mm, dobra, tutaj wahacze z tyłu też są, widzę, takie same. Więc bierzemy od razu to też. Dwie sztuki. Ok, no a bardziej mnie zastanawia to. Uniwersalny zacisk. Uniwersalny i to też jest, ale tutaj jest dopisane Konig. Yy, czy ja gdzieś posiadam zaciski z dopiskiem Prius? Prince, sorry. Prius to jest Toyota. Dobra, ale tak, kolektor też możemy sobie od razu wziąć. Wziąć, zabrać ze sobą. Yy, intercooler w takim układzie też by się przydał. A czy... Yy, okej. Wydech też jest uniwersalny, dobrze, dobrze. Dużo rzeczy widzę, że pasuje yy, od tego i od tego. To nam niepotrzebne. Kolektor wydechowy też nie. Yy, kolektor ssący pod turbo, to mi się wydaje, że to jest to. Dobra, no zróbmy sobie, wiecie, pełne zakupy. Od razu sobie weźmy, nie wiem, sterownik silnika. No i naprawdę nie wiem, czy te zaciski będą pasować. Powinny, one pasowały również do, do Old Trucka, także myślę, że do Prince'a też. No to tarcze ta sama bajka, też cztery sztuki. Szkoda, że nie ma wierconych, wentylowanych albo coś, coś w tym stylu, tylko jest jeden rodzaj. Nie wiem, e, wiercone, żeby było, było lepsze hamowanie, albo grubsze można sobie dorzucić. E, jeżeli chodzi o dystans, no to wiadomo później. Dobra, jeszcze amortyzatory ze sprężynami, czyli gwincik na cały setup, też cztery sztuki. A jeszcze stabilizatory, też trzeba je zabrać. Dwie sztuki przód, tył. Zanim ja się tu obkupię, to Roger mi sklep zamknie. Taki będzie finał. Okej. I teraz tak, no też Konig Prince. Yy, może byśmy wzięli, nie wiem, tylny stabilizator poprzeczny, uliczny. Jest średni, wyścigowy. Te fioletowe są twarde.
Nie wiem, co mi to robi za różnicę. Nie wiem, no może... Dobra, te średnie, no to są takie miękkie. Później są te tysiąc trzysta newta. Później te tysiąc sześćset wyścigowy i te twarde. No weźmy sobie te czerwone, bo z tego co kojarzę chyba te fioletowe to mamy w żółtej becie, także niech one sobie tutaj leżą. Okej, no i co? Przydałoby się może trochę na przykład atrapę grilla, bo tam chyba nie było. Któraś lampa tam była. Nie chciałbym sobie dublować trochę tych rzeczy. Ktoś mi jeszcze pisał, że do Alltracka mogę zamontować sobie zestaw neonów, gdzie ja gdzieś je tu widziałem. Weźmy sobie, spróbujemy sobie to też zamontować po prostu gdzieś, a jak nie, to może do Prince'a wejdzie. Okej, no i co? Myślę, że na razie to by było tyle. Stabilizatory mamy, to mamy, to mamy, jakieś śruby mamy, ewentualnie jeszcze rozpórki, żeby ten zawias, wiecie, złożyć jak najlepiej. A dalej będziemy sobie już wozić po prostu, jakby to gdzieś samochód mi się przestawił. Dobra, no jak coś to do Rogera mam y, całkiem niedaleko tamtego miejsca, także można wozić. Tak jeszcze zerkam, czy mi coś tam nie wypadło. Ale nie. Dobra, przyczepka Doli jest. Stańmy sobie tyłem do niebieskiego garażu. Zaciągnijmy ręczny i go oczywiście zablokujmy. On nam się przestawił. Dobra, ale silnik mamy. Trzeba by złożyć te koła. Wydechu nie mamy, nic tu więcej takiego nie mamy. Czyli tak, jedna. Tak, i teraz wybieraj sobie z tych rzeczy, które tu masz. Stabilizator, zaciski później, kolejny stabilizator. Ja chcę właśnie ten drugi wahacz. Dobra, no rozpocznijmy pracę w, na fiolecie. I gdzieś tu powinienem mieć jeszcze klucz, jeżeli on nie wypadł nigdzie. No też różnie to może być. Ej, no przecież go wkładałem. Serio? Nie ma tu żadnego klucza? No nie ma. Ale leżanka jest w razie czego. Nie, te klucze z dramat. Dobra, lecę do Rogera z buta, bo nie będę miał czym kręcić. Ciekawe, gdzie on wypadł. Pewnie tam jak y, robiłem beczki, jak jechałem. To przez okno albo... Albo coś. Mm, dobra, dwunasta, Roger potrzebuje klucza. Gdzie ty masz narzędzia? Roger, Roger, Roger. Ej, nie widzę. E, wiecie co? Chyba muszę lecieć na stację. Jeszcze gorzej. Naprawdę nie widzę, żeby Roger gdzieś tutaj miał. Ej, Roger, gdzie masz? Tego nie chcę, tych kulek, tylko chciałbym yy, normalny klucz nasadowy. No, kompresor tu jest. Mogę pompki do opon od razu użyć, no ale klucza nie widzę. O, losie, dobra. Yy, trudno, lecę... Lecę na stację. Stacja jest niedaleko. Gdzieś jest, gdzieś, gdzieś tam. O, dokładnie tam. Mm. Moduł pompy A B S-u też by się przydał, ale nie mam już ręki. Ja jestem pewien, że zabraknie mi jednej rzeczy w tym całym procederze. Zabraknie mi śrubek, bo na same koła ile śrubek idzie. Dobra, dobra, to jest. I tak, czarnymi można by sobie przykręcić tutaj piastę. Mógłbym już czy jeszcze?
Nie, jeszcze. Dobra, czyli jeszcze tak. To później, to też łożyska można zamontować na przód, jedno, drugie. Wiecie, dopóki nie odpalę, tutaj i tak się nic nie, nie wydarzy. Ja ciekawe, czy jest body do Prince'a. W sumie nie spojrzałem nawet, żeby go, wiecie, poszerzyć. Dobra, i jeszcze potrzebujemy jednej lampy. Lewą mamy, musimy kupić prawą. W razie czego. Aha, mamy opony, mamy felgi, ale bez opon. Czyli przydałoby się też zwieźć, zwieść te felgi, które mamy. Okej, ale potrzebuję znowu kolejnej właśnie, o, kolejnego zestawu śrubek. Jeszcze z góry trzeba poprzykręcać. Okej, jedna łapa silnika, a czy mamy dwie łapy silnika? Z drugiej strony też jest, dobra, z drugiej strony też jest. Ciekawe, jak skrzynia tutaj się trzyma. Wiecie, że mi śrubek brakuje? Kto by się spodziewał? A ja dopiero zacząłem go składać. Dobra, pojawiły się jakieś półosie tutaj, także spoko. No ale muszę, musiałbym podjechać i nakupywać tych śrub różnokolorowych chyba. O, losie, losie, losie. Dobra, mogę zamknąć? Mogę. O, wypadło. Wszystko wypadło. Totalnie wszystko. Zaraz jak będę za szybko jechał, to będę zbierał wszystkie te części z paki pod Rogerem. Roger, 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 Roger. Tak, muszę kupić... Lewą mamy, prawą miałem kupić. czternasta trzydzieści już. Jakie mogę kupić śrubki, które by pasowały tam? Teoretycznie obojętnie jakie. Nie, jadę do chłopaków na... na myjnię. Kawałek dalej, ale będą chociaż srebrne, będą zwykłe, takie no-name'owe. Nie będą ani świecić, ani się rzucać za bardzo w oczy. Jak będą mieć dwie paczki, to biorę dwie paczki w ciemno. Idealnie. Czy ten moduł A B S-u bym sobie wziął od razu? Jak zdążę? Zdążyłem, dobra. Coś potrzebuję? Yy, może syropek klonowy byśmy sobie walnęli, czemu nie? Yy, mają jakiś fajny wydech? Yy, dobra, nad wydechem pomyślimy. Bez wydechu da się jeździć. Dobra, putinki też na wynos jedną sztukę. Tylko że nie mam jeszcze gdzie spać. Taki był minus tej podróży właśnie yy, old truckiem. No ale jak go skończę, to będę mógł go zapakować po prostu jakoś na, na tą przyczepkę i go przywieźć tam do siebie. Gdzie ja jadę? Dobra, śrubki, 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 śrubki. No i co, wrzuciłeś i zgubiłeś pewnie. Dobra, trzeba tych rzeczy trochę stąd powywalać jednak. Dobra, tu jest jedna sztuka. Znaczy jedna paczka i tu jest druga paczka. Dobra, a ciekawe, czy ta skrzynia ma jakąś łapę silnika? Nie ma, a powinna moim zdaniem. No ale co ja się tam znam. Dobra, to wyrzućmy, bo to nam na razie niepotrzebne. Możemy sobie w sumie kolektor zamontować. Yy, tak, ja miałem koła składać. Yy, w sumie od razu mogłem zamontować mu ten lepszy silnik, ale zobaczymy pod turbo i pod innym, innym E Q, jak to będzie chodzić. Jeżeli nie będzie dawał rady, no to wtedy będziemy Tak powiem, kombinować. E, dobra, biorę się za tylne, tyl, tył, za, tylne zawieszenie. Mm, dobra. Z tej jednej strony będzie go najgorzej, bo się ten samochód jakoś dziwnie przestawił. No, zamontowane. Też zamontowane. Chyba żebym sobie go, wiecie, o, wziął i spróbował go pociągnąć. Może go nie wywalę. To będę miał jakiś dostęp. Dobra, mam jakiś tam dostęp. Nie jest rewelacyjny, ale jakiś tam jest. I stabilizator tył. Dobra, jeszcze kilka śrubek i kończymy. Okej, moi drodzy. Korzystając z okazji, chciałbym zachęcić Was do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji oraz zostania do końca materiału. Bardzo to motywuje do działania i dzięki temu możemy wszyscy dobrze się bawić. Dobra, tu jest jeszcze to łożysko jedno, którego szukałem. Okej, i tu mamy czarne śrubki, żeby sobie przymocować łożysko. Chyba wszystko przykręciłem, tak mi się bynajmniej wydaje. Ewentualnie coś odpadnie, chyba że jeszcze z góry. Powinienem sześć śrubek dać, a ile mam? sześć. No i to by, to by było na tyle kręcenia na dziś, bo sklepy już pozamykane. Kurczę, mogłem do niego kupić od razu tą kanapę, tak to miałbym gdzie spać. Bym się kimnął, trochę zapisał, trochę, wiecie, pocudował. Pocudował światem i, i by było git. Dobra, nie zakładam więcej, bo później tego i tak nie poprzykręcam. Dobra, ale zobaczmy ten zestaw. Bodajże w kon-, na konsoli środkowej da się go dziś. Da się go założyć. Okej, dobra, fajnie, mi pasuje. Roger jest już na sto procent zamknięty. Czy ja mogę te rzeczy tutaj tak zostawić i one nie zginą? Bo raczej wątpię, że uda mi się... Bo Rogera nie ma, nie ma. Hmm. Że uda mi się kupić tą kanapę przez ścianę. No ale tam nie przesadzaj, ominąłbyś mnie. Jakbyś tylko chciał. Zamknięte. To pić na umór. No ale będę miał później ból głowy. I będę wolno chodził. Hmm. Taka jest rozkmina, co zrobić. No i lepiej to by było iść spać właśnie. Ale nie pomyślałem o tej kanapie, naprawdę. Dobra, no to trudno. Musimy jednak jechać yy, z powrotem do domu. Przespać się. Przewinąć troszkę czasu do ósmej rano, żeby móc przyjechać z powrotem na składanie. Tak szczerze mówiąc, pierwsze co kupię to będzie ta kanapa, żeby już nie było problemów, żebym mógł spać tam w razie czego, przewidzieć ten czas, jak mi coś będzie potrzebne. Okej, moi drodzy, ale jeszcze korzystając z okazji, że jest jeszcze wcześnie, zrobimy sobie mały, malutki porządek. Te wszystkie gamonie, których nie spaliłem, jak miałem okazję, jak miałem piec, muszę sobie przetransportować pod ognisko. Muszę jeszcze namierzyć palnik. Ciekawe, gdzie ja mam ten palnik. On powinien chyba być gdzieś w cukrowni albo będzie leżał w tej szopce przed domem. Okej, chyba wszystko pozbierałem, co mogłem. Co widziałem, to zebrałem. A jeszcze jeden się tu schował. Dobra, w miarę porządek się tu zrobił. Palnik dziewięć procent powinien wystarczyć, żeby go nie, nie zgubić przypadkiem, jak beczki. Beczki jeszcze możemy sobie syropek podwędzić. Ewentualnie.
Żeby mieć fulla. I jedziemy w takim układzie. Dobra, powoli, żeby sobie tego, wiecie, nie przypadkiem nie powywracać. Znaczy nie powywracać, nie pogubić. Bo tak to znowu będę musiał wziąć, brać i zbierać to z powrotem. Ja tu nie mamy gazety, o mamy gazetę właśnie. No właśnie miałem się zastanawiać, jak ja mam to podpalić. Ej, gdzie ty jedziesz? Dobra, może być i tak. Poustawiajmy sobie to gdzieś tu. Dobra, może spróbujmy to podpalić. Czy, czy to się tak uda, czy może to po prostu wziąć i wywieźć do pojemnika? Dobra, zobaczymy, czy to się spali. A ja z jednym polecę sobie do pojemnika. Czy ja mogę to z-, wrzucić i będę miał, że dziękuję mi za to, że zutylizowałem to. Tak to może by było trochę szybciej. Nie wiem, do niebieskiego. Ej, no. Da się. No, także ciekawe, czy to się teraz spali. Nie, no dobra, pali się też. Ale szybciej będzie, jak ja pojadę z tym po prostu pod, pod śmietnik. No dobra, tego nie przemyślałem, że śmietnik mi się dosyć szybko może zapełnić. A ciekawe, co ile to się usuwa, co zapis, czy co dzień. Idziemy spać, zobaczymy rano. Jeżeli będzie cały, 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 cały kosz zapełniony jeszcze, to wyładujemy sobie to pod koszem i po prostu każdego dnia będziemy sobie przychodzić i to po prostu wrzucać do kosza. Nie, no dobra, to czyli, że codziennie jakby zabierają nam śmieci, czyli dobrze można sobie to powrzucać. Nie chciałem brać taczki. Dobra, oddajmy to jeszcze ostatni. I przymknij to i jedziemy dalej. Nie, jeszcze stój, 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 gdzie jedziesz? A koła kto zabierze? Bo z tego wszystkiego ponaciskałem i... O, jeszcze bym zgubił yy, butlę z gazem. Znaczy, no, palnik. Dobra, mam nadzieję, że te kanistry mi się tam nie pousuwają, ani nie pogubią. To co, bierzemy te, nie? I innych chyba nie ma sensu. Ciekawe, ile ich pogubię. Dobra, zasuńmy szybkę, bo coś mi się wydaje, że to był jeden z powodów, gdzie straciłem nasz klucz i musiałem go kupić. Dobra, a koła? Dobra, koła są jeszcze wszystkie. Tyle rzeczy do pilnowania. Ten klucz pewnie gdzieś tutaj leży. No i dobra, siema Roger. Pierwsze co biorę, to biorę kanapę. E, troszkę wkręciku. Nie szkoda, że Roger nie ma, wiecie, e, jakby tych standardowych wkrętów, tych szarych, dwie sztuki jak chłopaki na, e, na czym? Na stacji. Dobra, no ale myślę, że więcej nam nie będzie potrzeba niż, niż jest obecnie. Weźmy sobie jeszcze te zwykłe fotele, no trudno. No i jeszcze oczywiście nie byłbym sobą, jakbym kupił, nie kupił puszki z farby metalicznej. I tam widziałem, że jest problem z gałką do zmiany biegów. Może weźmy tą niebieską, bo nie wiem, czy on będzie chciał zmieniać bez gałki, czy może jednak się obrazić i nie chcieć. Dobra, te wszystkie inne części to będziemy sobie tutaj, tutaj przyjedziemy i u Rogera na miejscu sobie zamontujemy. Minąłem tą drogę. Dobra. Aj!
Musiał wypaść. Dobra, mogłem gościa z, z werandy pogadać, ale nie chce mi się drugi raz wstawać. Dobra, tego co nam brakowało, czyli śrubek. Dobra, fioletowe mogą być. Klucz. Klucz jest tu. Dobra, ciężko będzie ten klucz znaleźć. Jak teraz patrzę. W tych zaroślach, gdzie mi wypadł. Kurczę, ja pomontowałem te... Dobra, je trzeba na Alltracka wrzucić i później kiedyś, kiedyś się to zamontuje. No wiecie, zamontowałem amortyzatory i nie przemyślałem... Ej, on nie potrzebuje pompy właśnie A B S-u. Dobra, widzę, że na jedną śrubkę. Będę się czepiał, to załóżmy mu grill od razu. Jak już kupiłem, to niech będzie. Dobra, bo ja tak szaleję sobie, wiecie, z tymi, z tymi śrubkami. A najważniejsze to są, żeby koła zamontować. Więc może najpierw zróbmy to. No niestety, będą śrubki różnokolorowe w kołach, standardowo. Ale chyba mam ich trochę w tym kolorze takim miętowym, także sobie podmienię je może na warsztacie. Dobra, i reszta czarnych. O, i tak mi braknie, i tak mi braknie. Okej, no to co? Yy, jadę dalej. W takim układzie. Jadę dalej po śrubce. Dobra, jeszcze ta pucha niech tu leży. Dobra, ale wiecie, jest, yy, mam jakiś pomysł, że i tak muszę zamontować przecież, yy, odkręcić jeszcze raz amortyzatory od kielichów, żeby zamontować rozpórkę. A tam są czarne, yy, czarne śrubki, które mogę sobie wykorzystać do kół. Dobra, dzwony już biją. Weźmy sobie te szare. Tutaj chyba nic nam więcej nie potrzeba. Ewentualnie jakaś końcówka wydechu, a, ale to grunt, żeby odpalił i jeździł. E, także zróbmy tak, jak powiedziałem. Kręćmy sobie stąd, dajmy sobie tu. Dobra, i czyli jeszcze jedną muszę stąd ukraść. Dobra, bo nie pamiętam, okej, to są fioletowe trzy. Tu były szare. Dlaczego to są szare? Aha, dobra. E, niepotrzebnie e, robiłem pewien zabieg, ale trudno. No ten nie, ten. W takim układzie, jak tutaj nie muszę odkręcać, bo nie ma czarnych tych śrub, to wkręćmy sobie te fioletowe i zostawmy. Kanapa z tyłu, mam nadzieję, że trzyma się tylko na dwóch. Tak, trzyma się tylko na dwóch, ok. Więc zamontujmy sobie jeszcze fotel. Jeden i fotel drugi. Może jak wytrzymam z syropem klonowym, to byśmy siedemdziesiąt tysięcy dali Normandowi. Żeby, żeby co? Żeby już, już działał z tym torem. Bo nie wiem, czy to od razu będzie, że jak ja mu dam te siedemdziesiąt tysięcy, to on od razu powie, że okej, dobra, już możesz wjeżdżać, czy bardziej będę musiał, wiecie, oczekiwać na to. Dobra, wiecie co zgubiłem? Zgubiłem jedną rzecz. Ważną rzecz, mm, bo bez tego raczej biegów nie będę mógł zmieniać.
A nie, mogę. Dobra, to nie jest aż tak istotne. O, tutaj się coś rozleciało. Dobra, w takim układzie tam trzeba wziąć i poprzykręcać. No właśnie tak jak myślałem. Dużo rzeczy będzie wypadać z tego samochodu. Dobra, może leżanka? Oho, może będzie lepiej. Dobra, bo to jest ta duża. Tu mam jeszcze troszkę tych małych śrubek. Ej, nie, to też jest duża. Gdzie ja rypnąłem te małe? A, za głową mam. Dobra. Dobra, i raczej już nie powinno odpaść. Możemy wstać z, le z leżanki. Zarzucić jeszcze wydech. Hop, hop, hop. Śrubka. Śrubka raz. Śrubka dwa. Jeszcze tam dwie z przodu. I co, to w sensie już skończyłem? Możemy zalać paliwa i spróbować go odpalić? A nie, jeszcze E Q. Nie chcę tuningować E Q, chcę je wziąć. Gdzie to E Q było? Dobra, siedzi. To E Q siedzi tak jak i w Bawarce. Dobra, dobra, klucz. Jedna śrubka. Okej, możemy chyba wziąć kanister i zalać mu paliwa. Dobra, jeden kanister pełny. Znaczy pełny, pusty. Teraz drugi kanister. Też go opróżnijmy. Później trzeba będzie po prostu podjechać i gdzieś go zatankować. Znaczy gdzieś, no w Kaligas. Ile, ile z dwóch kanistrów jest paliwa? Zakręćmy i może nam się uda to zobaczyć. Ej, full. Nie wiem, co on ma za silnik. Dobra, pięciobiegowa skrzynia biegów jest. Yy, Okej, ale ja bym go wyłączył, zgasił, zdjął z kobyłek. W takim układzie, jeżeli już działa. Wszystkie elementy niezbędne do poruszania się pojazdem typu światła są, przednie bynajmniej. Można zrobić pierwszy test drive. Nie no, powiem wam, że prowadzi się dużo lepiej niż B M K, nie wiem dlaczego. No, prędkość taka względna na moim zdaniem. Ciekawe, jak na skrzyni z zaspawanym dyfrem by się zachowywał. Ojej. Dobra, to możemy lecieć po syrop, chyba że zdążę do chłopaków. Nie wiem, czy do siedemnastej jest stacja paliw. Ale możemy podjechać, zobaczyć, czy jesteśmy w stanie kupić syrop jeszcze u nich. Ej, a czy ja zamontowałem mu hamulce? No właśnie. Dobra, pierwszy test drive bez hamulcy. Zajebiście to zagrałem. Dobra, chłopaki jeszcze są, zatrzymajmy się na murze. I tak zaciąganie ręcznego czy czegokolwiek tutaj nie ma, nie ma sensu jak na razie.
Dobra, jeszcze szybko po putinki. I założymy mu jeszcze w tym materiale na pewno te hamulce. No jak tak można? Dobra, o ścianę. Dobra, szybkie putinki i jedziemy dalej. Ciekawe, czy muszę koła ściągać, czy mogę przez koła to zrobić. Minąłem, minąłem drogę. No powiem tak, wściekły jakoś bardzo nie jest. Bo ma w sumie może stokowy silnik, może dlatego. No bo czegoś mu brakuje, no na przykład hamulcy. Czy ja mógłbym je... Nie mogę, muszę zdjąć koła. Jakbym sobie je wrzucił... Dobra, może nie, może na pakę. No zróbmy to już w domu, co? Na podnośniku z kompresorem, z kluczem pneumatycznym, nie z tym zwykłym. Dobra, to niech zostanie, to też niech zostanie. Yy, tak, te dwie lampy też bym sobie wziął, mogą się przydać. No i chyba tyle. Podłączmy old trucka pod, yy, pod przyczepę. Wyjedźmy, bo musimy mieć trochę miejsca, żeby wymanewrować samochodem, który, który nie ma hamulcy. No bo po co komu hamulce? Dobra. Przypnij go. O, dobra, udało się. Tak, jeszcze te tarcze bym sobie wrzucił do, znaczy tarcze, zaciski, żebym widział, co się dzieje z nimi, czy ja je gubię, czy nie. No to bym dużo rzeczy jeszcze pozbierał. No tak, na przykład sprajka, którego sobie wyrzuciłem, bo myślałem, że będę tutaj większość rzeczy odstawiał. O, jak krzywo stoi. Trudno, jakoś dojedzie. Klucz niech zostanie, te felgi też. Yy, nie wiem, tą śrubkę sobie, tą jedną śrubkę sobie zabierzmy. Najwyżej ją gdzieś zgubię dalej. Okej, próbujmy jechać. Nie no, on chyba się słucha przyczepy. Także jest, jest dobrze. Żebym nie pogubił nic więcej, gdzieś nie, nie wywalił orła, jakiegoś bączka albo dachowania i, i powinniśmy dojechać spokojnie. Okej, szczęśliwie dojechałem. Ta, widzę, że ta przyczepka też tą B M ką tutaj targa i to mocno odepnijmy ją. I tak, opuśćmy, odepnijmy auto i opuśćmy rampę. Dobra, delikatnie, pulsacyjnie. O, zaciągnijmy i zablokujmy. Bo przecież jest co. A, wiedziałem, że to tak będzie, że on będzie chciał uciec. Dobra, myślę, że tak będzie w porządku. O, a tu nie dostanie. Dobra, może go podniesie, zobaczmy. Dobra, podniesie go. Okej, no to czyli, że mamy do roboty hamulce. <laughs> Nie no, jak, jak ja mogłem do tego doprowadzić?
Ja nie mam pytań. Wiecie co? Chyba zgubiłem jedną, jedną tar-, jeden zacisk hamulcowy, albo został tam. Ewentualnie trzeba będzie się przejechać, go namierzyć, zobaczyć. Jeżeli go nigdzie nie znajdę tutaj. O nie, dobra, jest. Schował się za kanistrem. Dobra, no to może naprawmy jeszcze ten błąd. Z, jakby, z tym narzędziem będzie o wiele szybciej. Ja się widzę, że to się tam buja. To powiem wam, że dobrze, że mnie zatrzymał ten słup tam jeden. Ej, patrzcie. Patrzcie, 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 moi drodzy. Jak ja nie mogę go zamontować. Ja wiem, że to jest konik uniwersalny, ale kurczę, nie widziałem do Prince'a. No i mamy problem. A, dobra, lewy. Dobra, nie ta strona. Nie spojrzałem na to, że są stronami. Dobra, tu mi się nawet fajnie ułożyło. Dobra, teraz przedni. No właśnie, już miałem pytać się, czy ja kupiłem same tylnie. Nie grzeszę yy, jakąś tam dużą inteligencją, ale no nad tym taki błąd popełnić w takim wypadku, no to powiem wam, że hańba by mi była. Okej, moi drodzy. Naprawiłem swój błąd. Prince otrzymał hamulce, których mu brakowało. Jest już na podnośniku, trochę się nam buja, opuśćmy go, żeby w razie czego żaden ambaras nie, za-, nie nastał. Została nam do złożenia karoseria. Wymyślić jakiś śmieszny kolor dla niego i w sumie to tyle. Okej, moi drodzy, ale ten materiał też dobiega końca. Ja zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Trzymajcie się, cześć. Do następnego.